I witajcie, moi kochani widzowie, już w drugim odcinku z serii Gizer i Przygody. Z tej strony Gizer i pomyślałem, że czas się przemieść z tamtych gór tutaj. Dlaczegoż to ja się przemieściłem w takie dziwne miejsce, w którym są same drzewa? Ponieważ tam nie było <laughs> drzew, a tutaj drzew mam pod dostatkiem. Przynajmniej do czasu. Nie, sporo drzew. Dobra. Przeniosłem się dlatego, że tu są drzewa, a tam ich nie było. I to był jedyny powód, dlaczego chciałem się przenieść. Zjedzmy sobie coś, bo głodny jestem. Dobrze. I ścinamy drzewa po prostu. Co by tu jeszcze może powiedzieć? Aha. Ostatni odcinek specjalny, czyli odcinek z Kabala. Nie wiadomo jakim cudem połowa filmiku, tak ogółem biorąc, jest czarny ekran. I naprawdę nie wiem, jak to się stało. Fraps nagrał to dobrze, tylko Sony Vegas coś schrzanił. Coś schrzanił <laughs> Sony Vegas i po prostu co jakiś czas ucina obraz i po prostu czarny ekran jest. Nie wiem, co to się stało z tym Sony Vegasem, przecież cały czas dobrze było. Nie wiem, coś się porobiło niedobrego. Dobra, ale teraz nie czas na specjal, to jest Minecraft, a obok mnie stoi świnia. Pyk. Dobra, ścinam drzewka dalej, dopóki nie skończy mi się toporek. Ojej, okej. Tutaj klocek. Dobra, tutaj mam kurczaczki. Tam gdzieś owce widziałem. Czyli dość... O, tutaj jest nawet owca. Czyli dość ładna okolica. Uuu, jaskinia. Uuu, żelazo. Uuu, a tam szkielet. Ojej, ojej, ojej. Ojej, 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 ojej. O cholera. O nie. Come on, dawaj, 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 dawaj. Zabiję cię. No kurde, trafić nie mogę, no. Okej, uciekam, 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 uciekam. Ło. Dobra, to było niebezpieczne. Bij to. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra. Na razie wiem, żeby lepiej się w jaskinię nie zapuszczać.
Dobrze, więc wracam do ścinania drzew i jak zetnę dość dużą ilość, to wtedy wznowię nagranie. Tak więc cięcie. Okej, jestem na chwilkę z powrotem. Właśnie tutaj odkryłem Endermana, który sobie chodzi i zabrał klocek. Mam nadzieję, że nie będzie... O cholera, creeper. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, fuck. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uff, chyba sobie poszedł. Tak? Czy nie? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck. Dobra, tamta jaskinia jest niebezpieczna. Jak widzicie, już tu trochę tutaj wyciąłem, wyrównałem. I no jeszcze muszę trochę ściąć, ponieważ brakuje mi drzewa, pieńków, znaczy się, do mojej budowli. Tak więc za chwilę wracam i spróbuję jakoś zasypać tę jaskinię. Okej, witajcie po kolejnym cięciu. No i cóż by wam tu powiedzieć. Teraz dźwięk jest nagrywany nie na żywo, ponieważ program Audacity przestał działać. Tak, to już jest standard <laughs> w moim wykonaniu. No, problem był taki sam jak przy Gothicu, nie wiadomo właśnie jaki. No i może trochę wam powiem, co tu zrobiłem. Wyrównałem dość sporą część terenu. Ściąłem dużo drzew. Właśnie tutaj stajnię założyłem sobie owieczek, świnek i innych dziadostw. I tutaj mamy pole. I oprócz wyrównania i ścinania drzew, to nic się takiego tutaj nie zmieniło. Co by tu jeszcze wam powiedzieć? No właśnie, to nie wiem, co wam tu powiedzieć. Po prostu może powiem, że... Oj, muszę następny klip włączyć. Okej, powiem, że... O, tutaj już mamy domek w części zbudowany. Użyłem do tego desek, pieńków, zwykłego drzewa oraz brzuski. Taka kombinacja mi się podoba. Jeszcze właśnie nad tym paskiem ostatnim desek dam brzuskę. No co tu jeszcze powiedzieć? Z zewnątrz będzie oświetlony na każdym filarze, czyli właśnie takim zwykłym pieńku. Co tu jeszcze? No, tutaj będzie drugie piętro. Schody gdzieś dam, o właśnie tutaj, gdzie pokazałem. No i jakoś postaram się zagospodarować ten domek. Mniej więcej będzie tam piwnica, strych, dwa piętra. Jakaś kopalnia się tam znajdzie w piwnicy. Tutaj brzuski sobie sadziłem.
Co tu jeszcze wam powiedzieć? Aha. I teraz pokażę wam tak jakby moją kryjówkę tymczasową, dopóki jeszcze nie zbuduję mojego domku. Ona wygląda tak. To jest miejsce, gdzie znalazłem swój pierwszy węgiel. Oczywiście nie było aż tyle go, tylko było troszkę, ale postanowiłem powiększyć tą dziurę i zbudować sobie tam domek. A żelazo, które mogliście zobaczyć przed chwilą, bo pobrałem stąd, właśnie tutaj. Proszę wam pokazać. A tutaj mamy taką malutką jaskinię, której nawet nie można nazwać jaskinią, ponieważ jest to tylko dziura dziwna w ziemi. <laughs> Dziwna dziura w ziemi. Tak więc myślę, że jakoś nie przeszkadza wam to, że jest wszystko nie na żywo, a przynajmniej większość. No i sorki, ale no Audacity jest jaki jest. I nic z tym nie zrobię. Tak więc już się film skończył, więc ja też przestaję gadać. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa.